Едем на машине.
Прокололи колесо, вот же невезуха. Ну давай врубай музон, будет здесь движуха.
Dobra, zobaczymy teraz.
Поменяли колесо, дальше покатили. Опять на полную мы музон врубили.
Dobra, słuchajcie, za chwilę wrócę i będę testował dalej. Zobaczymy, może coś z tego wyjdzie. Pogrzebię troszkę w ustawieniach, może coś z tego będzie. A jak nie, no to kurde nie wiem, no. Będę <laughs> walczył o ten światłowód, zobaczymy. Ale postaram się, żeby coś z tego wyszło. Także nie traćcie nadziei, ja też nie będę tracił nadziei. I mam nadzieję, że będzie lepiej. Fajnie by było. To jest coś, co naprawdę lubię i coś, co naprawdę lubiłem, lubię, będę lubić. Czyli właśnie w sumie głównie interakcję z wami. Plus tą Forzę. To nic, na razie się żegnam i będę próbował dalej do skutku, aż to ogarnę. Siemano wszystkim.